Dzień dobry, witam ponownie, kłaniam się w bardzo słonecznej, wręcz tropikalnej aurze i mam nadzieję, że to, co w tej chwili się dzieje za oknami, to, co się dzieje na zewnątrz, no po prostu Was zadowala. W jakimkolwiek kontekście sobie to zinterpretujecie. Temperatury bliskie 30 stopni będą z nami na pewno przez ładnych kilka dni. To jest pewne. Burze. W weekend? Tak, w weekend. W weekend pisałem, że z burzami przywitamy się od wtorku. Zmieniło się w prognozach to, że tak naprawdę duże szanse na pojawienie się burz zaczną się od środy, czyli dopiero pojutrze będziemy rozmawiali o zjawiskach przede wszystkim konwekcyjnych, stosunkowo groźnych, tak? Ponieważ w tej chwili mamy te warunki konwekcyjne, mamy tą siłę do unoszenia, mamy wiele parametrów sprzyjających powstawaniu burz, ale niestety czego brakuje? Wilgoci. Wilgoć jest takim dosyć znacznym parametrem, jeżeli chodzi o mechanizm powstawania jakiegokolwiek rodzaju chmur, burz i różnych tego typu formacji. I tej wilgoci na chwilę obecną nie ma. Ani dzisiaj w poniedziałek, ani jutro we wtorek. Przyznać muszę, że jeżeli chodzi o uskoki wiatru w tej dolnej warstwie troposfery, czyli uskoki odpowiedzialne za prąd wstępujący, czyli za napędzanie tych komórek burzowych, nie będzie jakiś ekstremalny. Ale z drugiej strony, przy tego typu warunkach, które nas czekają, na pewno będziemy mówili o burzach mocnych elektrycznie, czyli dużo będzie piorunów, dużo będzie się błyskać. Przy opadach deszczu lokalnych jak najbardziej będziemy rozmawiać o ewentualnych podtopieniach. Głównie tutaj mówimy o terenach miejskich, z tego względu, że nawalne opady deszczu gdzieś tam z samego rdzenia naprawdę mogą być niebezpieczne. Jeżeli chodzi o sam wiatr, wiatr może być napędzany samymi komórkami burzowymi, czyli na samym przedzie, gdzieś tam w przypadku pojawienia się chmury szelfowej. O tym jeszcze będę mówić, będę tłumaczyć. Jeżeli widzimy burzę i widzimy ten charakterystyczny wał, o tym się już mówi już któryś rok z rzędu i myślę, że wiecie to. Jeżeli widać burzę i widać ten charakterystyczny wał nadchodzący, jest to wał szelfowy. Żadna katastrofa, żaden koniec świata, no ale jeżeli widzimy tego typu charakterystyczną formację, no to musimy się spodziewać na początku takiego bardzo mocnego dmuchnięcia wiatru, no i później oczywiście ulewy. Wiadomo, trąby powietrzne W całym jakby systemie zmieniającego się klimatu, no bo mówimy konkretnie o zmieniającym się klimacie, trąby powietrzne w Polsce były od zawsze. Teraz owszem, mamy taki świat bardziej medialny, mamy wszyscy telefony, mamy wszyscy aparaty i coraz częściej się dowiadujemy o tych trąbach powietrznych, aczkolwiek owszem, zmiany klimatu przyczyniają się do tego, że te trąby powietrzne będą występować częściej i będą silniejsze. W tej chwili nie warto się wypowiadać na ten temat, czy sprzyjające warunki w ciągu najbliższych kilku dni spowodują zejście trąby powietrznej, czy też nie. Ale owszem, myślę, że szanse na to będą. Nie konkretnie tutaj u nas, bo nie mogę Wam tego powiedzieć, nie mogę Wam tego w tej chwili zapewnić. To są bardzo dynamiczne warunki i tak jak od zawsze Wam tłumaczę, że konwekcja jest zjawiskiem bardzo dynamicznym i trzeba go obserwować od samych narodzin. Czyli jeżeli mówimy o dniu burzowym, gdzie powstaną komórki konwekcyjne, to tak naprawdę obserwacja, obserwacja, jeszcze raz obserwacja. My, pasjonaci, tudzież meteorolodzy z kwitem, mogą powiedzieć, że tego dnia jest szansa na wystąpienie średnich bądź silnych, ewentualnie ekstremalnych burz, ale lokalizacja ich wystąpienia, czy konkretna charakterystyka zjawisk, które mogą się pojawić, no to już jest obserwacja na bieżąco, czyli radary, satelity, no i to, co się dzieje na niebie. Także od środy zaczynamy mówić o burzach, na pewno do piątku, czyli te 2, góra 3 dni będą burzowe. Na pewno będą zjawiska niebezpieczne, więc jeżeli wystosuję jakiś konkretny alert ze szczegółowym opracowaniem na stronie oficjalnej całego fanpage'a, proszę tylko nie bagatelizować tego, przepraszam, ale już jestem chyba dzisiaj zmęczony, ten upał jednak trochę męczący jest. Także to tyle ode mnie w tej chwili. Usłyszymy się później. Oczekujcie nowych prognoz, kolejnych postów. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do usłyszenia. Cześć! Bang! Zaczarowałem. W sumie 5 minut gadam, ale chyba znowu niepotrzebnie. <laughs>